No siema, to kolejny odcinek Apex News, strzel łapę w górę, żeby tutaj pobić zasięgi, bo ostatnio znowu spadła nam forma, już nie robimy po 1000 łapek, więc mam nadzieję, że znowu zaczniemy do tego teraz dążyć. Dobra, let's go. Gracze Apexa, ci oryginalni z komputerów i konsol, są dosyć rozczarowani tym, że Apex Legends Mobile ma o wiele lepsze rozwiązania w niektórych sprawach, porównując oryginał. Dla przykładu, strzelnica jest nieco bardziej rozbudowana, a w menu głównym mamy do dyspozycji o wiele więcej skórek tematycznych, czy też poz podczas wybierania postaci, coś czego nie mamy praktycznie w wersji stacjonarnej. To jest, oczywiście możemy mieć skórkę limitowaną, dzięki której mamy custom wczytywanie postaci, to znaczy wybór postaci podczas wczytywania właśnie mapki. Jednakże tutaj mamy całą wręcz galerię nowych poz do odblokowania. Wygląda to naprawdę epicko, ponieważ no nie mamy czegoś takiego w Apexie, a taka mała rzecz mogłaby naprawdę urozmaicić Apexa, choć nie zdziwiłbym się, że na kolejny sezon coś takiego by trafiło do gry, zwłaszcza że teraz wychodzi Apex Legends Mobile w maju i to by się trochę zgrywało wraz z premierą 13 sezonu. Napisz w komentarzu, czy chciałbyś coś takiego zobaczyć w Apexie i tymczasem wejdź na mojego Instagrama, bo tam wrzucam zawsze powiadomienia o nowych streamach i filmach. Ace'u ostatnio na streamie wyznał, że miał 721 reportów na jego konto. Tyle razy właśnie gracze zgłosili Ace'u za to, że jest cheaterem.
I'm not gonna say that. But I'm gonna say something else. See, chat, my account has 721 reports on it.
Ale mam też również innego ciekawego klipa.
Isn't that funny?
W ostatnim czasie zrobił się popularny cheat Akimbo i twórcy mają problem, żeby sobie z nim poradzić.
I think.
Uważam, że jest to dosyć proste chyba do załatania, ponieważ no ciężko, żeby gracz w Apexie mógł strzelać z dwóch broni naraz, bo na tym ten cheat polega. Jeśli mamy odpowiednią paczkę cheatów, to możemy strzelać na przykład właśnie z Devotion i Wingmana, tak jak na tym klipie, ale równie dobrze może to być inny miks broni. Coś takiego było kiedyś w przeciekach, że mogłoby się pojawić nawet chyba jeden banner do krypto pokazywał, jak on trzyma dwie sztuki P2020 w jednej i drugiej ręce i tak społeczność uważała, że coś takiego mogłoby trafić do gry, jednakże tak się też nie stało. Jednakże póki nie jest to oficjalne, no i przede wszystkim nie jest załatane, to bardzo może uprzykrzać grę, no umówmy się, nie wygląda to zbyt przyjemnie. Chociaż wygląda z drugiej strony to też ciekawie, gdyby jakaś postać, na przykład jaka umiejętność pasywna, mogłaby korzystać właśnie z takich dwóch broni naraz. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taką postać w grze. Na koniec jeszcze raz wrócimy do Apex Legends Mobile, ponieważ znamy listę skinów, jakie pojawią się właśnie w tej edycji. Jak możecie tutaj zauważyć, mamy tutaj Lifeline, Octane'a, Bangalorkę, Caustica, Nora oraz resztę legend. Jak widać, skiny są podobne albo nawet takie same w niektórych przypadkach jak na tradycyjnej wersji Apex Legends, choć też zdarzają się skórki, których wcześniej raczej nie widzieliśmy w Apexie. Jeśli też chcesz mi pomóc z zasięgami, to zobacz film, który wyświetla ci się teraz na środku ekranu, ponieważ algorytm YouTube'a ci go podpowiedział. Hejos!